O, czyżby to był strażak sam? Dlaczego on tu do mnie jedzie? Jestem bardzo ciekaw. O, witam cię, tato świnko. Przywiozłem tobie coś w prezencie, ponieważ uważam, że jesteś moim dobrym przyjacielem. O, strażaku, bardzo ci dziękuję. Ja też uważam, że jesteś moim dobrym przyjacielem. <laughs> No, już rozładowuję i tutaj już odjeżdżam. No, papa. Och, ten strażak sam jest bardzo miły. Jestem ciekaw, co znajdę w tym jajku niespodzianka.
O, i mamy tu przepyszny budyń i zabawkę strażaka Sama. Yes!
Och, cóż za fajna figurka. <laughs> Dziękuję tobie, strażak sam. Ale mogłeś mi też przywieźć łyżeczkę, abym mógł sobie smacznie zjeść ten budyń. No nic, będę musiał użyć mój nos. <laughs> Odejdź. Oj, nie mogę otworzyć. Pomóżcie mi. O, dobrze, idę zapytam się mamy świnki, czy ma łyżeczkę. Pa, pa.